No nie mogę się tak pokazać normalnie. Dzień dobry! Zdążyliście na pewno od nas przez ten czas odpocząć, bo mam poczucie, że coś tam na YouTubie się rozluźniło w ciągu ostatnich 2 tygodni. To, co słyszycie, to Lulusia trąca skórkę z limonki, ponieważ dzisiaj na obiad robi zupę tomkę na mleku kokosowym. Jest dzień wielkich opadów. Bardzo mnie to cieszy, bo wszystko będzie jeszcze bardziej zielone. Ja jestem właśnie...
Ręce opadają. No dzień wielkich opadów.
Jestem tępa ostatnio. Jaka jestem głupia ostatnio! Nic nie rozumiem. Ja jestem już po śniadaniu, po treningu, po prysznicu i będę właśnie spożywała mój posiłek. Jest to posiłek terapeutyczny z przepisu Terapeutik Mamy. Czy ja specjalnie dostałam tą skórkę z limonki?
A jak myślisz?
Przypadkiem. To jest taki budyń jaglano-kokosowy. Na to mam mango. No i oczywiście nie mogło zabraknąć też tej skórki z limonki. Robię sobie czarną kawę do tego. No i trzeba będzie wymyślić, co dalej można zrobić z tym dniem. Ale wy możecie zrobić teraz subskrypcję naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. A ja w tej głuszy chwilowo rozłączam się. Głuszy? Chyba właśnie głośności. Tutaj się gotuje wywar na zupkę. On może być również bez mięsa, ale jest akurat na piersi z kurczaka. Tu się moczą grzybki mun, pieczarki, bób i brokuły, cukiniada, limona, chili i czosnek, trawa cytrynowa. Czajcie, że ja ostatnio zapomniałam, totalnie zapomniałam, że to się nazywa tarka i nazwałam to domkiem do ścierania. Koncert 24/7, jak słyszycie. Taki sobie kącik tu zrobiłam. Tutaj. O. Nie ma tego kabla, nie ma grzejnika. I przesunęłam w kąt fotel przy oknie, także widzę sobie liście drzew. Mam książkę, mam to i jak rano się budzę, to właśnie sobie tak tu siadam. Tup tam, tu tup tam, tu tup tam. Siadam sobie, przykładam nogi, przykładam kocyk i piję sobie właśnie ziółka rano, tak żeby zaopiekować się moimi kiszkami. Doszłam do wniosku, że to jest całkiem spoko Rutyna. No i właśnie tak rano sobie rozpoczynam tutaj dzień i powiem Wam, że jest mi ciężko czytać w trakcie tej kwarantanny. Przeczytałam dopiero 3 książki i teraz zaczęłam 4. I zrobiłam sobie w ogóle w międzyczasie przerwę. Pomyślałam, że muszę trochę po prostu ochłonąć i nie napinać się na to czytanie, że powinnam mieć już przeczytanych 8 na przykład, bo ja to tak lubię sobie, wiecie, nawsadzać do głowy różnych takich obowiązków i takich o musisz, musisz, musisz. Czasami lepiej sobie odpuścić. I teraz wzięłam taką książkę Łukasza Orbitowskiego, to jest jeden z moich ulubionych pisarzy i książka nosi tytuł Zapiski nosorożca i nie nazwałabym chyba tego jakimś takim super reportażem, w sensie, że bardzo jest w gatunku reportażu, tylko raczej takie luźniejsze zapiski z jego podróży po południowej Afryce, przeplecione legendami, baśniami afrykańskimi, które napisał swoim językiem. No i to jest właśnie coś takiego lżejszego, już przeczytałam 70 stron właśnie dzisiaj rano, więc cieszę się, bo sprawia mi to radość i nie czuję takiej napinki. Pomyślałam, że jakby i tak wszystko gotujemy w domu, więc nawet jak zrobię pizzę, to jest pyszna, zdrowa i znam te składniki. Tak samo z chałką, z ciasteczkami i z innymi takimi pysznymi rzeczami, ale mówię dość. Niech to będzie raz lub dwa razy w tygodniu. I Lulusia zrobiła mi właśnie, tak jak mówiłam, taki pyszny, mam nadzieję, budyń. Gotowała kaszę jaglaną w mleku kokosowym. Ja to potem blendowałam w Thermomixie. Pyszne to jest. Ja jestem ogromną amatorką kaszy jaglanej i uwielbiam kaszę jaglaną. A z tym mango i skórką z limonki jest w ogóle super mega zajebiście takie orzeźwiające. Chciałam powiedzieć otrzeźwiające, ale jestem jakaś
Jesteś jakaś trzeźwa.
wyjątkowo trzeźwa jak na moje <laughs> możliwości. A tak na poważnie, to jakoś taka nie jestem alkoholowa w trakcie tej kwarantanny.
Ty w ogóle jesteś alkoholem?
No wiesz, różne zdania na mój temat krążą w internecie. Różne. <laughs> Różne opinie, ale to są tylko opinie, to nie ma nic wspólnego z faktami. Pycha! Czyż ta zupka nie wygląda ślicznie? Jest jeszcze makaron ryżowy kolanka, żeby było jakiś węglowodan w tymże posiłku. Ci pośrodku jest bub. Kocham bub. Kto kocha bub? Nie no, po prostu to światło to nie jest światło sprzyjające. Zaraz pokażę wam przepis na najlepszą, najpyszniejszą pizzę domową, którą robi się w minutę 8, pomijając godzinę czekania, aż urośnie, ale jest zajebista, jeśli macie drożdże. Jak nie, to odsyłam was do przepisu sprzed lat, sprzed lat, sprzed lat.
Kurwa.
U nas zawsze miło, sympatycznie.
Ona 3 razy mi pyska i od razu zaciążyła. Już dziewczyną mą nie była, tylko żoną.
Także jak słyszycie, w Warszawie koncert jest cały czas. Mój przepis nie będzie tak profesjonalny jak te...
Dlaczego ty nagrywasz, jak ja śpiewam?
Bo chcę nagrać!
Nie wolno ci.
Mój przepis nie będzie tak profesjonalny jak lulusiowy. 23 gramy drożdży lub 22.
Które śmierdzą jak menel po browarze monopolowym.
Zalałam to taką cieplejszą wodą z klanu. Z klanu! Z serialu Klan! Ja nie mogę ze sobą dzisiaj. Trzymajcie mnie. Trzeba to, wiecie, zrobić bełtu bełtu, ale albo Lulusia musi trzymać aparat, albo miskę, albo jakoś dam radę. O, i tak robimy zaczyn. Drożdże najbardziej lubią temperaturę 37 do 40 stopni, ale jakbym miała mierzyć, to bym zwariowała. Raz mierzyłam i nic mi nie wyrosło. Więc tak po prostu z drożdżami trzeba na oko i nie bójcie się. I my zamówiłyśmy na Allegro, słuchajcie, kilogram świeżych drożdży i po prostu w porcjach je pomroziłyśmy w ziplokach. Drożdże można mrozić. Wystarczy włożyć je do lodówki, żeby się odmroziły. Nie można ich drugi raz mrozić, ale można je wykorzystać na pizzę, chałkę, bułki, wszystko. No i to niech sobie tak 10 minut postoi. To jest totalnie na oko i nie musicie się niczym przejmować. 300 gramów mąki. Waga kuchenna to jest coś mega potrzebnego. 300 gramów, to tak wstępnie, bo będzie potrzebne trochę więcej, ale to potem na wyczucie już zobaczycie, jak to ciasto ma wyglądać. I to jest mój przepis.
Mama, you know you want me to.
Yeah, 300. No to jest. Boże, szatan. Mam szatana w wadze.
I'm a private dancer.
Czy widzicie, co się dzieje tutaj? Do tej mąki dajemy pół łyżeczki soli i trzeba sobie dokładnie wymieszać właśnie sól z mąką. To jest akurat mąka pszenna 650 i ona jest fajna do pizzy. W tym czasie ja wyjmę rzeczy z piekarnika, włączę go na jakieś 120 stopni, bo potem właśnie tutaj będzie sobie ciasto rosło przez jakąś godzinę. Jezus Maria, wcześniej nie wpadłam na to, żeby postawić was na kuchence. Zaraz podpalę fajerki. Najlepiej jest ugniatać ciasto, no niby wiecie, na blacie albo na stolnicy, ale ja uważam, że w plastikowej misce jest całkiem najfajniej. Tutaj mamy zaczyn, który już sobie zaczął troszeczkę pracować. Wlewam, o.
I robię taką zagniotkę, zagniotkę. Oczywiście zapomniałam, żeby sobie przygotować kurczę wodę jeszcze w miseczce, bo generalnie powinno być tak około 200 ml wody na całość, ale to uwierzcie mi, że naprawdę pod ręką to wychodzi, ile to powinno być. Teraz ja z miską się przeniosę po troszkę wody. No. Najważniejsze być samowystarczalnym w kuchni. Więc jak widzicie, nie wygląda to na razie jakoś za szczególnie, ale będzie mega. W ogóle nie ma się co bać drożdży. Ja się bałam i zawsze żyłam w przeświadczeniu, że pieczenie jest trudne, a tak naprawdę wcale trudne nie jest. Nie wiem, czy to dobrze, że o tym już wiem, czy nie. Dolewamy trochę wody. Oczywiście można to zrobić w mikserze jakimś, KitchenAidzie z hakiem albo innym czymś, ale ja to najbardziej lubię ręcznie, a KitchenAida z hakiem nie posiadam. Także muszę lubić ręcznie. Ono na początku będzie mega, mega kleiste i też się trzeba kilka ładnych minut po prostu powyrabiać. Tej wody, jak widać, jest za mało, ale dla mnie to już nawet pachnie pizzą. O. Wiecie co, ta bluza jest zajebista, ta Lewisa, ale ona jest naprawdę, nawet jak na moje możliwości, naprawdę duża i te rękawy mi cały czas spadają. Ręka może się Wam trochę zmęczyć. Można zawsze sobie surowego ciasta spróbować, czy jest spoko na słoność. Uwielbiam ciasto surowe jeść. Jest takie mega, mega kleiste, więc można sobie zacząć powolutku, pomalutku. Sipu, sipu mąki. Sipu, sipu. Gdybym ja była takim totalnym pieczeniowym laikiem, chociaż myślę, że jestem, po prostu jakoś jest to moja kwarantannowa zajawka i wydaje mi się, że to nie jest trudne. Jakby ktoś mi powiedział ciasto na oko, to bym kopnęła w monitor. Ale mam nadzieję, że nie kopniecie, bo nas kochacie. A jeżeli nas kochacie i nas oglądacie i nas nie subskrybujecie, to to nie jest miłość. A to, co ja robię teraz, to jest szantaż. Także podczas tego zagniatania proszę o subskrypcję. Nie irytujcie się, że się klei. On się po prostu musi kleić. Przynajmniej na razie. Nam może przydać do ściągania ciasta z ręki. Przynajmniej ja sobie wymyśliłam taki zajebisty patent. Ej, no właśnie. To jestem cała ja teraz. Trochę oliwy.
Teraz też może być. Powinno być trochę wcześniej, ale wiecie. Właśnie dzisiaj walczyłam z e-pułapami, e-podatnikami, e-podpisami i innymi podobnymi e-gównami, które mają nam jako obywatelom ułatwiać życie. I powiem wam, że średnio. Wolałabym po prostu iść do pani Kasi do okienka w urzędzie skarbowym, złożyć co trzeba i mieć z głowy. A tak to ja po prostu, jak to mój kolega powiedział przez telefon, przerobiłam 4 lata internetu w 3 godziny. Ciasto już coraz lepiej wygląda. Także opłaciło się słuchać żabelki i ugniatać dalej. Ale jak ja kocham surowe ciasto. Ale naprawdę super. On się już nie klei do ręki. Ej, super. Jeszcze sobie zgarniamy to, co tam zostało, bo w tej misce też zostałem do wyrośnięcia. W ogóle lubię do gotowania używać jak najmniejszej ilości sztućców, naczyń. Jeszcze to zbierzemy. Sobie dokleimy, bo to nie ma co marnować, to z takich oblepków dłoni to może się nawet jakiś kęs zebrać. To nie jest tak, jakby to wiecie, to nie jest tak, że o, żabelek ma od lat przepis, tylko jednego spróbowałam, drugiego spróbowałam, a potem pokminiłam i to jest dopiero przepis żabelkowy, który się urodził w ciągu ostatniego czasu. I cieszę się. Teraz tą miskę wytrę, nasmaruję oliwką, żeby potem ładnie odchodziło na blachę. Będzie zajebiście. Proszę bardzo. Względnie wytarte. Trochę oliwki. No po prostu. I po prostu wysmarować. Nie misiaczki nasze kochane. Proszę bardzo. Proszę losy sobie. Można je tak troszeczkę pociapać tą oliwką. No i słuchajcie, im dłużej będzie rosło, tym lepiej, ale myślę, że godzinka wystarczy.
Siedząc na fotelu mówiłam coś o zdrowszym odżywianiu, prawda? Nigdy mi nie wierzcie w takich kwestiach. Lulusia przygotowała sery, bo to będzie pizza quattro formaggi, ale z 5 serami, jak widzicie. 1, 2, 3, 4, 5. Tutaj mamy... Co to jest za lazur? Lazur?
Nie, tak, to jest lazur złocisty.
Lazur złocisty,
Naszej rodzimej produkcji.
grana padano, tylżycki, szafir.
Tak, długo dojrzewający. Pyszny nasz też. I to też jest grana padano, a będzie jeszcze pleśniowy.
Grana padano, tylko inaczej starty, dobra.
Camembert.
Czyli jednak 4 sery, czyli jednak 5 serów.
Camembert.
Jak będzie ser kamer.
Jeszcze bym pierdolnęła oscypka i cheddara i w ogóle, ale nie. Nie, jestem na diecie.
Jak już to ciasto Wam wyrośnie, to musicie wrzucić piekarnik na 240 stopni. I będzie się ta pizzula piekła jakieś 15-17 minut i będzie pyszna i chrupiąca.
Blejcha.
Blejcha. Jakby mi powiedzieli, że jestem blacharą, to bym się wcale nie obraziła. Paper do pieczenia. Uważam, że pieczenie na folii aluminiowej to jest bullshit straszny. Pieczenie na aluminium jest niezdrowe, to po pierwsze, bo przy wysokich temperaturach to tam wiecie, jakiś syf i potem ten syf jemy i w ogóle, no wiecie na pewno o co chodzi. A po drugie, nie ma chuja we wsi, żeby nie przywarło do sreberka. Ja to sobie zawsze lubię nawet ten papier troszkę tak natłuścić. Przekładamy. Jaka gorąca. Zapraszamy panią. Bum. Gładziutko odeszła. I tak rozkładamy całość w kółko. Ranty mamy zostawione grubsze. Jeśli chodzi o sos pomidorowy, to tak jak mówiłam, ja lubię bardzo szybkie rozwiązania, więc tutaj mam pulpę pomidorową Mutti. One są takie mega pyszne. Ja na przykład lubię mało sosu na pizzy, więc ja go daję po prostu mało. Żeby ten sos był pyszny, to wcale nie jest cukiernica, to wcale nie jest cukier. Minimalna ilość cukru, bo pomidory uwielbiają cukier w przecierach. Troszeczkę soli,
Troszeczkę soli.
troszeczkę słońca i możecie posypać ziołami prowansalskimi. Ja posypię oregano. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, gdy dzień nie dzieli, a noc nas łączy. I układamy sobie sery.
Kamery.
Jeśli macie dzieci, możecie je uczyć godzin właśnie na podstawie serów. 12, 15, 18, 21. Myślicie, że godnie zastąpiłabym nauczycielki w telewizji polskiej? Bo nauka powinna bawić i uczyć, a one tylko bawiły.
Myślę,
Nauka powinna bawić i uczyć. Dziękujemy pani.
że ty nie byłabyś zestresowana. One były zestresowane strasznie.
One były biedne, tak naprawdę to mi ich szkoda.
No.
Sypiecie.
Jeśli kawałeczek wpadnie wam do buziaczka, nic się nie stanie. 15 minut, 240 stopni.
No.
Jezu, czuję się troszeczkę taka, jakby ten dzień mnie tak przeżuł i wypluł. Ty wyglądasz super, a ja się czuję, jakby mnie ktoś przeżuł i wypluł.
Tak mi łeb boli, żeby nie powiedzieć napierdala, bo to niekulturalnie.
Dzisiaj miałyśmy dzień paczkomatu. Zrobiłyśmy sobie również taką szybką nocną przejażdżkę po Warszawie. I powiem wam, że Stare Miasto.
I jeszcze chyba w życiu takiego pustego nie widziałam.
Ja nigdy nie widziałam takiego pustego i pomyślałam sobie, że to jest jedyny czas, kiedy naprawdę mieszkańcy Starego Miasta i Nowego Miasta i Podwala naprawdę muszą się zajebiście cieszyć, bo myślę, że never ever nie mieli tak cicho.
I mnie się wydaje, że oni teraz cierpią na bezsenność, bo <laughs> nadsłuchują, nadsłuchują, a tam nic, nikt nie chodzi. Zobaczcie, co mam. Pizza!
Trzymam za końcówkę.
Idolo.
Trzyma się. Pod spodem jest taka fajnie troszeczkę, wiecie, troszkę przypieczona. Ja to akurat nie jestem team niespieczona. Już próbujesz? <laughs> O.
Wegetariańska.
Słyszycie? Jak chrupie? Pamiętam, że jak za drugim razem zdałam teorię na prawo jazdy, to właśnie uczciłam ją dzbanem okocimia w Pizzy Hut i pizzą quattro formaggi na panu pizzy.
Za drugim razem zdasz teorię?
A czego tu się wstydzisz? W Pizzy Hut w grubej kaśce, no.
Gruba i się obżera.
A? Trochę chudsza, ale pretenduje i też się obżera. <laughs>
Czy ktoś z Was ma zajebiście błyszczący jeszcze piekarnik od nowości? Jak ma go tyle lat? Ciekawa jestem.
Ja bym co innego powiedziała.
Ej, a są samomyjące się piekarniki?
To, że na pizzę możecie położyć co chcecie, to wiecie, ale ja uważam, mówiąc z pełną gębą, czyli najszczerzej, że najważniejsza jest jakość składników. Ja najbardziej lubię Z Lidla taką mieszankę tych wędlin włoskich i wystarczą mi właściwie one i grana padano. No nie takie nic, mieszanka wędlin włoskich, takie tam.
Ale ty je kładziesz do pieczenia, nie?
Mhm.
Bo można je też po pieczeniu położyć. Zwłaszcza te szynki długo dojrzewające, to by fajnie smakowało. To co stało?
Ała! Przygryzłam się.
Ja dzisiaj tak pazernie jadłam budyń jaglany. Tak pazernie jadłam, że ugryzłam się w język. Ale tak masakrycznie.
Kiedy ja walczyłam z ePUAP-em, e-podatnikiem, e-pitem, e-deklaracją.
Jak ci smakuje ta serowa?
Pyszna.
Zajebista.
Będzie dobrze.
Jak sobie zrobicie w domu taką pizzę serową, to wy poczujecie te 4, czy tam 5, czy 7, czy ile położycie serów. Nie?
No jak? <laughs>
Bo powiem Ci, że ja czasami jak gdzieś pizzę dają taką 4 sery, to
To nie jest ani gruba pizza, ani bardzo cienka, ale mi smakuje bardzo tak włosko. Jak byłyśmy w Rzymie, to tam próbowałyśmy w kilku miejscach pizz i kojarzy mi się trochę smak tego ciasta z Tonarello.
jakby taką zrobić jak w Tonarello, nie?
<laughs>
Tam była pizza z ziemniakami.
Rozmarynem i kiełbaską wieprzową. W sensie taki środek z kiełbaski wydłubanej.
Jak nie oglądałyście tego vloga, to zachęcam do zajrzenia tam, bo tam jest pokazana ta pizza.
Super jest.
No to jest fast food na fast foodzie, mam wrażenie. To jest trochę tak jak do gyrosa w Grecji napierdalali frytki.
Świetne na kaca, pycha na plaży.
To jest, no,
Do piwa Alfa za 90 centów.
mega niezdrowe, mega pyszne. Ale ja nie wiem, bo ciekawe, czy do dzisiaj tak jest, że tam są te frytki w tym gyrosie.
Nie wiem, musimy się przelecieć.
Bo już, no, <laughs> to dawaj. Lecimy?
Mhm.
Mm?
Pamiętam po mapie.
You're welcome. Będzie twoja kanapka.
To dla ciebie kawałek, ale jak widzisz, ten zwisający ser to był na moim.
Ej, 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 ej.
No serio, przecież bym cię nie okłamała.
Jeżeli chodzi o jedzenie, to nie wolno ci ufać.
Nieprawda. Nie życzę sobie podobnych
Mhm. Mhm.
przemówień na mój temat.
Wiecie, ile ona ma kalorii? No pytajcie. Tu nie ma co liczyć.
Ja już czuję jutrzejsze cardio. Boże, dzisiaj ledwo żyłam.
Jutro będzie rano. Co jemy na śniadanie? Sałatkę.
Właśnie nie wiem, co na śniadanie. Kanapki z humusem i z warzywami.
Kanapki z hummusem i z warzywami. Trzeba, wiecie, równowagę we wszystkim zachować.
No. W ogóle
Mhm.
jestem zajebista w dietach od rana do 20. Kurwa, genialna, żeby każdy taki był.
Mm.
Nie ma plamy? Nawet najmniejszej nawet?
Nie.
No jest trochę.
No tam.
A wiesz, że to trzeba zaprać, bo to nie zejdzie.
Lulek, no prawie nie, ja nie widzę.
W ogóle jest świetna godzina na jedzenie pizzy.
Nic nie mów.
Bo jest... <laughs> No pierwsza.
Mhm. 2:20, nic nie mów.
Jaka druga 20?
Ten zegar jest nieprzestawiony.
Ale ja nie wiem, czy widzisz, że on stoi chyba.
Nie. Płynie.
No nie może jest druga 20. Możliwe.
2:28.
Z druga 28 to znaczy, że jemy śniadanie. Jeszcze tak, pizzy późno to już żeśmy nie jedli.
No nie, no chyba że po jakimś melanżu albo w trakcie.
Nie, ja jadłem taką pizzę nocną. Raz, pamiętasz, jak byliśmy kiedyś u znajomych? Zamówiliśmy pizzę nocną.
Tam na Powiślu?
Mhm. Była ta nocna, była paskudna. I potem jeszcze gdzieś znajomi coś zamówili. Była paskudna. A wy na Foksówce chyba.
Ja pamiętam. O chuj. No.
I co smakowała wam? Pyszna była, prawda?
Dostaliśmy wszyscy całą grupą zwolnienie na jeden dzień, bo wszyscy się osraliśmy.
Była paskudna. <laughs>
Byliśmy bardziej zieloni niż to kurwa spleśniałe pudełko, w którym przyszła.
Nie wiem, o co chodzi z tą pizzą, ona jest naprawdę bardzo niedobra. Ale wszyscy ją kupują, bo to jest jedyna pizza, którą można całą dobę zamówić. Nie, tylko w nocy. Nie?
Mhm. No w dzień by się nie utrzymała.
Ona chyba bazuje na tym, że wiesz, wypili za dużo piwa albo wódki, albo w ogóle no ogólnie alkoholu.
Jest mi wszystko jedno.
Albo nie wiem, wyjarali zioło i jest im wszystko jedno, są głodni i chcą pizzę.
Śniegu!
Ten film powinien się zatytułować dlaczego jesteśmy grube.
No nie wiem, ale zobacz, jak taką, ktoś zobaczy taką żabelę Jaggersa w holu Rossmanna, który wyjdzie tu i teraz, to pomyśli:
No, dobrze, że są kosmetyki, pomyśl. Spędzanie kwarantanny z pewnymi osobnikami może odbić się na waszym zdrowiu.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Tak właśnie dzisiaj wygląda pizza 4 sery. W sensie pizza 4 sery następnego dnia wygląda właśnie tak. Ale polecam. Teraz Was zaskoczę. Pada.
Tam pada, ty padasz.
Tam pada, ja padam. Dokładnie, Lulusia ma rację. No i wiecie, jakoś to zleci. Człowiek się budzi, trochę poczyta, śniadanie zrobi, trochę pomyśli. Dwie rzeczy obróci się w domu, wstanie się zmęczy, potem ćwiczy, po ćwiczeniach zaraz prysznic, obiad, jeśli coś smaży, to prysznic po obiedzie, po co dwa razy się myć. To są poważne problemy. Potem po obiedzie chwilę odpocząć z herbatką, coś sobie obejrzeć. Nie mam czasu myśleć o kłopotach. Dbajcie o siebie, dzieciaki.
Jest to film bardzo dziwny, jest to zlepek różnych naszych opinii i polecajek. I kolejną polecajką, myślę, może być dokument o Michelle Obamie, który właśnie 6 maja miał premierę i już go obejrzałyśmy. Ja uważam, że jest tak genialny, jest wzruszający, inspirujący, zabawny. Ja płakałam co najmniej kilka razy, ale ja w ogóle łatwo się wzruszam i w ogóle mi to we mnie nie przeszkadza. I jest taki, kurczę, budujący i dający nadzieję. Jeśli potrzebujecie czegoś takiego, to na pewno ten film zrobi wam dobrze. A jeżeli nie wiecie, co oglądać, to zawsze możecie obejrzeć Tamte dni, tamte noce, ponieważ to jest najpiękniejszy, jeden z najpiękniejszych filmów. Wspaniała ścieżka dźwiękowa, piękni ludzie, piękna historia. Jestem zachwycona. Czy masz coś do dodania?
Polecam.